Witam, witam wszystkich serdecznie. Witam. Witajcie kochane, to co, będziemy zaczynać. Ja troszeczkę powiem o sobie. Nazywam się Viktoriia Klopotova. W branży paznokciowej pracuję już prawie dwadzieścia pięć lat, a dużo wszystkiego poznałam naprawdę za ten czas i oczywiście jak najbardziej chcę podzielić się z Wami wiedzami, wiedzami, umiejętnościami oczywiście, no i pokazać, jak w ogóle pracują styliści na poziomie takim światowym, bym powiedziała, tak? Jestem wykładowcą, wykładam już, a uczę nail stylistów, moich kochanych studentów, który tutaj jest. Piszcie studenci, serduszka dajcie na czat, dużo, dużo serduszek, jeżeli jesteśmy tutaj. To oczywiście a, już, już, już a, pracuję, uczę kochanych studentów a, osiemnaście lat i poznałam, um, powiemy tak, tą część a, branży paznokciowej, tak, bo naprawdę jest u nas bardzo, bardzo ciekawe. Jeżeli jesteśmy jako po raz, um, jako początkująca, jesteśmy tutaj na mnie po raz pierwszy, mam nadzieję, że coś podpowiem Wam, żeby, żeby Wy, może być, jak najszybciej zdecydowały być, pracować w tej branży, jeżeli to Wam tak podoba się. Wiecie, jak mówią, że studenci uczą się, a nauczyciel uczy się dwa razy więcej, tak? Na takiej zasadzie. Toż um, bezpieczeństwo pracy, tak? Um, wiedza o anatomii paznokci mówimy, tak? Ale bezpieczeństwo jeszcze składa się nie tylko z anatomii paznokci, a jeszcze um, z tym, jak my czysto pracujemy, tak? Dzisiaj, kochane moje, bym chciałam najpierw a, pogadać z Wami przed tym, jak ja zacznę, na taki um, temat, taki um, jeden rzut, a, który często słyszę, że Wiktoria pracuje bez rękawiczek. Jak Wiktoria pracuje bez rękawiczek? Jak możesz mówić o bezpieczeństwie manicure, jeżeli pracujesz bez rękawiczek? Moje drogie, no po pierwsze, ja już nie pracuję z klientami, powiem Wam tak. Po drugie, a w każdym kraju są swoje zasady. Po trzecie, istnieją reguły, rekomendacje, polecania, nawet od Światowej Organizacji Zdrowia, a czym jest rękawiczki, rękawiczki, a kiedy ich używamy, jak ich używamy, jak um, ubieramy, jak ich musimy ściągać, jak utylizować. Na takiej zasadzie każda nail stylistka musi o tym znać. Ale główną zasadą oczywiście to jest dezynfekcja dłoni. Nawet jeżeli wy pracujecie w rękawiczkach, moje kochane, to musicie, musicie najpierw prodezynfekować poprawnie swoje dłonie, zanim ubierać rękawiczki. Co dzisiaj styliści robią?
Ubierają rękawiczki i sterylizują, sterylizują, przepraszam, dezynfekują, nakładają antyseptyk na rękawiczki i dezynfekują rękawiczki. Co ja bym chciała Wam pokazać odnośnie tych rękawiczek, tak? Dezynfekcja. No po pierwsze, um, każdy musi znać te zasady, tak? Na czym polega poprawna dezynfekcja, nawet dłoni. Ja teraz tylko przełączę kamerkę, żeby Wam było widać jak najbardziej. Tak, i teraz wszystko Wam będę pokazywała. Troszeczkę pogadamy na ten temat, bo jest bardzo ciekawy temat. O, jest, tutaj jest. Dobra. Toż a, słuchajcie, moi drogie. A, po pierwsze, dezynfekcja dłoni, tak? A, oczywiście ja uczę na kursach, jak dezynfekować dłoni. My dezynfekujemy dłonie a, takimi płynami do dezynfektoru, tak? Do, jako antyseptyk, dezynfektor do skóry. Nie można dezynfekować a, do narzędzi dezynfektorem, tak, skórę. I oczywiście minimalna ilość takiego dezynfektora to jest trzy mililitry. Co dzisiaj robią styliści? Mają takie przy, przy, przykają, tak, i sobie przyknęły przyk, przyk, tak na paznokci i niby jest ok. A nie, kochane moje, naprawdę dezynfekcja dłoni to musi być poprawna. Musimy zabić wszystkie mikroorganizmy, dlatego żeby założyć rękawiczkę nawet. Dlaczego to my robimy? I zobaczcie, pomiędzy paluszkami, kciuki, każdy paluszek my musimy opracować naszym a tym dezynfektorem pomiędzy paluszkami, dłonie tu, dłonie tu. Taki sposób, tak? Nadgarstki, opuszki. Pamiętacie o tym wszystkim, tak? I dopóki wy odczuwacie, że jest ten dezynfektor jeszcze wilgotny, musimy, musimy pracować, żeby um, ten produkt już odparował, ok? I na takiej zasadzie teraz dłonie jest oczyszczone na dziewięćdziesiąt dziewięć przecinek dziewięćdziesiąt dziewięć procent od wszystkich mikroorganizmów, ok? Na takiej zasadzie jest. Ale zobaczcie, u mnie te, teraz nie jest przygotowane rękawiczki. Jedno u mnie jest w, w takim pudełku, tak? A inne jest takie. Ja bym chciała teraz Wam pokazać o rękawiczkach. Słuchajcie, moje drogie. Ogólnie, kiedy zakładamy rękawiczki, możemy w nich być nie więcej dwóch godzin, dwie, dwie godziny, tak? Ale to wszystko zależy jakie. Jeżeli mówimy o takich, to w ogóle jest sterylne rękawiczki, chirurgiczne, anatomiczne. Będę Wam teraz pokazywała, w czym jest różnica. Toż słuchajcie, a, oczywiście mamy różne, różne materiały, tak? Najpopularniejszy materiał i powiem Wam tak, że on jest nie tylko najpopularniejszy, a jeszcze jest um, bezpieczny, ponieważ a, na przykład jeżeli my mówimy o lateksie, tak, to jest takie naturalne nawet białko, na które może być po prostu alergia, tak? I większość takich um, rękawiczek chirurgicznych jest zrobiony z lateksu, ale tak samo jest z nitrylu, ale one są drożej i bardzo ciężko ich znaleźć, tak? Toż ja teraz pokażę, jak wygląda zwykłe rękawiczki. No, wy wiecie, tak, wszyscy. I jak wyglądają takie um, rękawiczki, um, które, które jako chirurgiczne, tak? Dobra, to zobaczcie. Taka rękawiczka zwykła, tak, jest no niby taka płaska. Czym różni, jest różnica w tych... Teraz sekundeczkę, ja otworzę. Czym jest różnica tych, o których ja teraz mówię? Widzicie, tak? Lewa, prawa. Lewa, prawa. Dlatego, że jak wy widzicie, jak jest ułożone, od razu jak, jak biorą się rękawiczki, to nie można brać za, za te paluszka, tak? A muszą wziąć tylko za ten obwód. I zobaczcie, jaka jest różnica tych rękawiczek. Teraz ja wam pokażę. Zobaczcie, wy widzicie, że tutaj ten kciuk, paluszek jest tak z przodu. Jest normalnie, a rękawiczka zrobiona jak, jak jest nasza dłoń. Kiedy my na co dzień pracujemy w takich rękawiczkach bardziej płaskich, który nie jest anatomiczny, to ten staw jest w takim naciągnięciu. Ok? Jeżeli wy już kupujecie takie zwykłe rękawiczki, to proszę, kochane moje, kupujcie troszeczkę większy rozmiar, żeby on nie naciągał wam, bo dziewczyny jak? Lubią kupować takie, żeby były po prostu akurat tak aż na, naciągnięte, tak, żeby było pięknie wyglądało, nie? Takie one muszą być luźne, ok? Muszą być luźne. Nitrylowe rękawiczki, one są a, różnie. Czasem jest zbyt cienkie, czasem jest zbyt grube, a jeżeli mówimy o tej naszej chemii, z którą my pracujemy, żele, monomery, tak, to wszystko roz, rozpuszcza nawet nitryl, tak? A nitryl jest taki materiał, który nie przypuszcza na przykład oleje, tak? A lateks będzie przypuszczał. Tutaj tak samo jest taka różnica. Ale dawajcie zobaczymy na to, jak wygląda rękawiczka nasza, ta chirurgiczna. O, zobaczcie. Po pierwsze mamy taki, o, wy widzicie, tak?
Jak fajnie wygląda. Absolutnie nieodczuwalne naciągnięcie. I kochany moi, oczywiście wy możecie pracować. Wy możecie pracować w tych rękawiczkach i wtedy nie będziecie miały ani jakiegoś reumatyzmu, a jakichś tam osteo, e, różnych e, chorób kości, rozumiecie? Teraz jesteś wy młodszy, nie? Jesteś wy ten. A tak popracujecie tak po piętnaście dwadzieścia lat w takich rękawiczkach, który jest naciągnięty, no to będziecie miały, e, i ja wiem niektórych e, osób, które mają po prostu, um, Boże, jak po polsku to powiedzieć, nerw, który idzie od nadgarstka do, do łokcia, akurat od tego, tak, że niepoprawnie, nie, w niepoprawnych po prostu nawet rękawiczkach pracowały, tak, że były po prostu prze, mm, za mocne takie roz, roz, rozciąganie a, tych a, mięśni, okay? Na takiej zasadzie. No i to tak, moje drogie, wybieracie, to jest, to jest wasza decyzja, wasza droga, w jaki sposób będziecie pracować. Ja bym polecałam Wam pracować w takich rękawiczkach. Oczywiście, jeżeli Wy nie macie alergii na lateks, oczywiście obierajcie rękawiczki bezpudrowe, ponieważ puder ogólnie to jest taka substancja, taki materiał, który tak samo zaczyna niby te wszystkie mikroorganizmy, które mamy na przykład w środku, nie na sto procent oczyszczone dłonie, tak, antyseptykiem, ale kochane moje, jest, jest mikroorganizmy i ten puder plus wilgoć ze skóry, tak, ręce pocą i zaczyna się tam tak samo rozwijać jakieś mikroorganizmy i co? I co? I musimy po prostu zamienić często nasze a, te rękawiczki. Ale wiecie co? Co zauważyłam jeszcze, kochane moje? Nail styliści pracują w rękawiczkach, ok. Ale wiecie do, do którego momentu? Nawet, nie wiem, jeżeli znajdę zdjęcie, pokażę Wam. Nawet zrobiłam z internetu zdjęcie. Siedzi osoba, tak, trzyma paluszek klienta, o taki sposób, trzyma paluszek klienta, a tutaj wszystkie jej paznokcie już porozrywały te rękawiczki, rozumiecie? I ona tak pracuje sobie, nie? Gdzie bezpieczeństwo, co? Rozumiecie, tak? Na takiej zasadzie. A ja myślałam, że w za dużych rękawiczkach będzie niewygodnie. Słuchajcie, moje drogie, zobaczcie, a tu, tutaj ja mam chirurgiczne, a ten materiał różni się na przykład od tej nitryły tym, że jest bardziej odczuwalny, tak? Bo to jest chirurdzy, tak? Muszą po prostu odczuwać, co oni robią, jak oni trzymają narzędzie. Rozumiecie, tak? Na takiej zasadzie. Tutaj oczywiście rozmiar jest troszeczkę duży, bo naprawdę a, No nie mogłam tak szybko znaleźć w aptece, naprawdę pytam, czy macie anatomiczne rękawiczki. Oni mówią, że nie, nie mamy, ale znalazłyśmy, znalazłyśmy, żeby Wam pokazać, kochani moi, dla tego webinaru. Postarajcie się dla siebie znaleźć nitrylowe tylko, jak najbardziej nitrylowe i a, takie anatomiczne. I będzie super, ok? Na takiej zasadzie. No cóż, dawajcie popracuję w rękawiczkach, ale to po prostu będzie atrakcja, nie? <laughs> Wiktoria Klopotova pracuje w rękawiczkach. No a co zrobić?